Let the disco play.
Cześć! Znajdujemy się dzisiaj w klubie Explosion. Wraz z Kamilem Chudzińskim świętujemy dziś dziesięciolecie zespołu EXTAZY. Zapraszam! Jak się nazywasz?
Ania. Marika. Lilia.
Jak się bawisz w klubie Explosion?
Generalnie bardzo dobrze się
Super! Czy wiesz, kto jest dzisiejszą gwiazdą wieczoru? EXTAZY obchodzi dzisiaj swoje dziesięciolecie zespołu. Czego mu życzysz?
Chłopaki, wszystkiego najlepszego! Następnych 10 lat! Dalej fajnej muzyki!
Drugie tyle takich samych dobrych kawałków.
Clap your hands.
10 lat minęło jak jeden dzień. Co możesz powiedzieć o tych latach branży? Jakieś pozytywy, negatywy, plusy, minusy?
10 lat w branży <laughs> minął o tak. Wiesz co, bardzo pracowicie, ponieważ przez ten cały okres kupę koncertów, kupę wydanych numerów hitowych, między innymi Tylko moja dziewczyna, Boluję być w domu, Buzi to za mało i oczywiście Noc taka czarna, także numery kontrowersyjne typu Jedziesz, Kakao. Jesteśmy takim zespołem na pograniczu kontrowersji plus mocniejszego klimatu dance'owego. Bardzo mało zespołów w branży disco, disco polo dance, nawet czy w rocku, czy w popie tworzy jakąś piosenkę i staje to się od razu hit. Ja stwierdziłem, że może zaczniemy czymś innym. Wiadomo, w tamtym okresie kontrowersja w disco polo to była takim tematem tabu, tematem nieznanym. I ja kiedy wkroczyłem z numerami typu Kakao, Jedziesz, Zero zahamowań, to było coś takiego, takie zderzenie rzeczywistości, zderzenie z tirem. Młodzież mnie pokochała. Oczywiście to też na samym początku przybrało taką negatywną barwę, ponieważ mieliśmy <laughs> dużo krytyków, ale staraliśmy się to na końcu wyprostować, ponieważ stworzyłem później kolejne utwory, które tonują tą kontrowersję. I przez tyle lat, przez te 10 lat mogę stwierdzić, że dobrą drogę wybraliśmy. Patrząc na to wszystko, ile zespołów powstało, ile zespołów upadło, ile zespołów trwa do tej pory. Mieścimy się w tej ścisłej czołówce i myślę, że jeśli będziemy dalej robić swoją muzykę w odpowiednim klimacie, za kolejne 10 lat spotkamy się również tutaj. <laughs>
Jaka jesteś, skarbie, doskonała. Tylko moja dziewczyna mocno kręci mnie. W tym stanie Pozostać chcę. Tylko
Cała sala bawi się świetnie, jak widzicie, przy zespole EXTAZY.
Tylko jej.
Bawimy się do białego rana z zespołem EXTAZY i
Z zespołem Brexit Boys.
Samotna pośród gwiazd.
Disco Play TV żegna się z klubem Explosion, ale nie na długo.
Zapraszam wszystkich gorąco do następnej wizyty w klubie Explosion w Warszawie.
I do zobaczenia.
Trzymajcie się, pa pa.